Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w grze o nazwie Polish Car Driving. Tak jak właśnie w ostatnim filmie zajęliśmy się tymi całymi badżami, to dzisiaj zajmiemy się całym review tej aktualizacji. No i pierwszą to jest dużą zmianą, na której właśnie robimy wstęp, jest wolna kamera, która jest już dostępna dla wszystkich, zresztą sam gdzieś tam o nią y, dopytywałem, bo to wygląda na naprawdę spoko rzecz, jeśli chodzi o zdjęcia i te sprawy. Także opierając się na changelogu, dzisiaj będziemy sobie sprawdzać chyba większość nowości, także pora wyłączyć tą super opcję kamery. Pierwszą rzecz, którą zauważymy po wejściu do pojazdu, jest tak naprawdę poziom paliwa. Bardziej poziom paliwa w zbiorniku. I tak, to jest właśnie jedna z nowości. Samochody i ciężarówki mają teraz paliwo, które trzeba uzupełniać na stacjach benzynowych. Wszystkie pojazdy mają różne pojemności zbiorników, wartości na sto kilometrów i rodzaje, co wpływa na cenę tankowania. Fajnie by było teraz wiedzieć, nie wiem, rodzaj paliwa. I też fajne by było, tak jak w E T S jest, czyli im większe, większe obroty samochodu, tym szybciej się spala paliwo. Tak w sumie w rzeczywistości tak też tak jest, nie? Depnę sobie w dechę teraz i widzę jakiś taki liczniczek, gdzie widzę, że na przykład z, spalanie z dziesięciu litrów na sto kilometrów robi się trzydzieści litrów na sto kilometrów, nie? Co, coś w ten deseń. Ale raczej to jest dość ciężkie do zrobienia. Zaraz oczywiście też wam pokażę, jak wygląda to tankowanie. Jest ono dość proste. No dobra, jako już jedziemy tą sobie drogą D W dwieście pięć, to w sumie sobie zapodamy ten punkt i wszystko, co z nim związane. Ponad dwadzieścia cztery kilometry nowych dróg, nowe miejscowości Stary Jarosław, Krupy, Grzybno, Pią-, Pątnowo, Darłowiec. Mm, czyli to są wsie głównie, bo chyba nic tutaj z tych wymienionych nazw nie jest miastem. Różnice aktywności i sekretne misje. Czyli to, co wam pokazywałem już na poprzednim filmie, który wleciał w, wleciał w środę. Y, są tutaj właśnie te badge do zdobycia, które zostały właśnie dodane razem z tą drogą. Samochody sobie obczaimy właśnie na innym filmie. Odświeżony Game Pass Radia. Cena z pięćdziesiąt robuxów na osiemdziesiąt robuxów. Zamiast tych osiemdziesięciu bobus wydawać, można kupić sobie Spotify Premium i, i myślę, że być w miarę zadowolonym. To nie jest płatna promocja w razie czego, nie? To jest moja czysta, czysta reklama bezinteresowna. Dodano brakujące znaki i ścieżki w Darłowie. Tego, tego punktu nie, nie wiem. Możecie mi napisać, bo w sumie nie zauważyłem nic nowego w Darłowie. Ewentualnie może znaki faktycznie są jakieś nowsze. Noce są szybsze, no to jest spoko, bo noce trwały bardzo długo. I gdy ja potrzebowałem na przykład miniaturek w dzień, to zawsze się trafiała noc. W ogóle to jest, teraz jesteśmy chyba w Starym Jarosławie, czyli to jest ta jedna z nowych y, wsi. Tutaj jest ten easter egg, ale czekajcie, bo jestem ciekaw, czy na tych słupkach jest D W dwieście pięć? O, jest! O, jak ładnie, ty. Ale podjedziemy sobie tą ścieżką, bo ja, ja samodzielnie tutaj jeszcze nią nie jechałem, bo o, w ogóle to chyba przerywana powinna być. Tutaj co? Jest po prostu taka dru-, dróżka, nie wiem, obwodnica kościoła, jakaś taka tak jakby gruntowa droga, żeby wydzielić tutaj jakieś osobne osiedle może. Domasławice, Rusko i ich okolice zostały zrobione na nowo. Realistyczny układ miejscowości i jest też połączenie D W dwieście pięć i D K trzydzieści siedem, takie poza Darłowem.
To mi się naprawdę podoba, że jest takie połączenie zrobione. No i co, na razie sobie myślę podlecimy w stronę tego przejazdu, bo on mi się naprawdę podoba, mam do niego taki drobny sentyment. Właśnie mijamy Krupy tutaj. Nastaje już dzień, w sumie już nastał. Już się dość y, jasno zrobiło. Ojeju, jak to Audi słabo hamuje. No i jak teraz tutaj sobie przejdziemy przez przejazd, tutaj chyba pociąg jeszcze nie jeździ niestety. Pewnie gdzieś tam z czasem to dojdzie. Tutaj mamy jakiś taki drobny tartak, ale tutaj są jagody. Kurczę. Nikogo nie ma, ale są jagody, słoiki. Ile? piętnaście złotych. Nie wiem, po ile lecą jagody. Ale możecie sprawdzić i poinformować mnie w komentarzach, jak ktoś chce wyłapać sobie serduszko czy coś. Lecimy sobie dalej, wyjechaliśmy z Darłowca, bo tu był Darłowiec, yy, tutaj jest do trzydziestu, bo tam w sumie jest wyjazd jeszcze od takiej posesji fajnej, zaraz tam sobie zajedziemy również. I zobaczcie, proszę państwa, wyjechaliśmy na D K trzydzieści siedem, tam jest kościół w Darłowie, widać z daleka. Jak coś, to gram na padzie, nie mam zbytnio jak włączyć kierunkowskazów, także no, musicie to przeboleć, jeśli ktoś naprawdę aż tak patrzy na to. Pomijając fakt, że gram na, o, e, prywatnym serwerze. No i dobra, zaciągnijmy sobie ręczny, wyskoczmy sobie na chwilę. No, gospodarstwo agroturystyczne, Słonecznikowy Zakątek. dziewięć do Masławice. Całkiem spoko to wygląda, są takie numerki inne. Te domki w ogóle teraz, one są nie do roz-, odróżnienia w przeciwieństwie do tego, co były, co są gdzieś tam w Słowinie na przykład, albo yy, w Bobrowicach, nie? One są, one mają wiele więcej detali, bo wcześniej to było takie kopiuj wklej i wszystkie domki przekopiowane, przeklejone, jednolite, takie malutkie, to naprawdę wygląda teraz świetnie. O, nawet są tutaj również takie tabliczki, nie wiem co tutaj jest. E, Domasławice, a, że z numerami ulic. Ej, to, to, to jest też okej. Że tutaj się znajduje Domasławice numer dwa i trzy, w sensie jakby numerami, no numerami w sumie tak. Dużo jest teraz tutaj się zrobiło w tej wsi tych takich uliczek pobocznych. No i dobra, tutaj już wjeżdżamy do lasu, w, la w lesie już tutaj zbyt dużo rzeczy nowych nie ma. No i dobrze, przelecimy sobie teraz tak szybciej trochę tą całe Domasławice z powrotem i pokażę wam kolejne bardzo ładne rzeczy. Jak widzicie, no jesień trochę się opóźnia w tej grze, ale to nic, zapewne będzie od razu zima. No i dobrze, tutaj w ogóle zobaczcie, to jest zakręt w Darłowie, jak on teraz w ogóle wygląda trochę inaczej. O, tutaj toż to jezioro jest przeciągnięte kawałek dalej. Patrzcie, tutaj już to zostało tak w miarę zabezpieczone i tutaj się nie da tak szybko wyjechać, ale z drugiej strony dalej tu można. Tam było chyba napisane, że jakieś tam poboczne drogi były poprawione, a tutaj zobaczcie, się kończy jak kończyła się. Nie ma tutaj ten, jest po prostu takie dociągnięcie do... do terenu. O, zobaczcie, w tym, w tym miejscu to wygląda dokładnie tak samo, że są po prostu X-y. Ale przy okazji, jak już tutaj jesteśmy, to sobie zatankujemy. Ja muszę koniecznie siedzieć w aucie. O dobra, no to spoko, to już nic nie poradzę. Musimy przytrzymać kwadrat.
Okej, teraz to w ogóle dłużej trwa. Szkoda, że nie można wyjść. O, i dotankowaliśmy. Teraz paliwo w ogóle spada chyba yy, trochę mniej, bo ono strasznie szybko spadało. Mamy jeszcze kilka rzeczy do sprawdzenia, a mianowicie Transita. Co do samej kamery Freecama, tak jakby, jestem ciekaw, czy można go odpalić. O, możemy Freecama odpalić, wyobraźcie wy sobie w na przykład garażu i widzieć, gdzie on się znajduje. W ogóle tu też coś jest, zobaczcie. <laughs> Możemy sobie odpalić Freecama w garażu. Co się teraz... A, okej, wróci mnie tutaj, no spoko. I okej, jesteśmy. Yy, mamy tutaj wszystko fajnie, a tu można było wejść chyba? Chyba nie. Okej, nic tu chyba się nie zmieniło. Myślałem być, myślę, w sumie jakaś blokada, ale nie, fajnie, bo można sobie powędrować faktycznie gdzie się chce po wnętrzach y, tych autobusów, to w sumie jest spoko. O, w ogóle ten tu nawet nie ma kierownicy, to jest trochę biedniejszy, to jest chyba model. No i dobra, tak wygląda mleczyk. Niby w każdym autobusie coś się zmieniło, tutaj co? Nic i to jest nowy sam autobus, który... O, o patrzcie, w ogóle on jest droższy. Czy nie jest droższy? On jest tak, on jest droższy, a nie ma... Ten, on jest jakiś większy? Możliwe, że jest większy po prostu jakiś. Nie, no wygląda bardzo podobnie, możliwe, że jakoś taki bardziej luksusowy, ale dalej mi się zdaje, że ta karosa była trochę bardziej... Jest trochę lepsza, jeśli chodzi o wyposażenie, wyposażenie z tego względu, iż ona ma ten właśnie bar z napisami, a tutaj jakby go już nie ma, czyli pewnie jest karteczka wystawiona. Okej, tak to wygląda. O, zwrócili, widzę, kolizję autobusom. Jest jakiś przycisk na wysiadanie z autobusu? Czemu nie mogę wysiąść? Halo. Many, zepsuło się coś, nie mogę, nie mogę wysiąść z autobusu. O, dźwięki odpalania ma, o, drzwi się zamknęły. Fajnie, you are here, sławno. Coś tu możemy zrobić i tu są chyba trasy, tak? Sobie choose a starting city. Mogę ze Smardzewa startować też. I z Malechowa. Okej, no to to jest super. A i z Malechowa jest tutaj kilka tras. No dobra, to jest spoko. Tutaj na przykład na D W jest też, to wybierzmy sobie to. I mamy tutaj payout, czternaście przystanków z Darłowa do Sławno przez D W dwieście pięć. To wygląda całkiem spoko, ale nie widzę przejazdu technicznego, to trochę już słabiej. I w ogóle zobaczcie, nawet jakiś czarny dymek się wydobywa spod tych autobusów jakby z rury, czyli no spoko, diesel musi kopcić. <laughs> Nawet tego nie wiedziałem szczerze, mi się zdaje, że nie było tego. I w tym tranzycie to wychodzi na to, że to jest wszystko, jest jeszcze nowy wygląd i zachowanie pasażerów, to sobie już sprawdzimy właśnie na, na kierownicy na osobnym filmie, bo podobno one też mówią jakieś tam ciekawe teksty. Tak samo jak omówimy sobie y, samochody, które zostały dodane albo właśnie z, zremodernizowane, jak ten Mercedes na przykład. I dobra, teraz sobie podjedziemy zobaczyć kolejną zmianę. To już bardziej się odwołuję do tego punktu, że kilka takich drobnych rzeczy wokół mapy się zmieniło bardziej. Y, a mianowicie w Sławnie, bardziej na wjeździe, fotoradar się zmienił. Może ktoś to zauważył, ale wygląda nowocześniej teraz. Raczej już większość ludzi to zauważyła, ale wygląda właśnie bardziej nowocześnie. Teraz sobie przekroczymy na przykład prędkość, to co on ro ro robi zdjęcie, czternaście kilometrów przekroczenia, dwa punkty karne, no spoko. W tym miejscu jeszcze doszła taka jedna rzecz, czyli mniej więcej no jest to złomowisko.
różnych yy, rzeczy. Czyli na przykład mamy tutaj różne stare pojazdy, tak samo tutaj występuje jak i w Sławnie sto dwanaście B M W E czterdzieści sześć, stary model, yy, jakiś w ogóle inny samochód, którego nie rozpoznaję zbytnio, o, kolizji on nie ma. Tutaj mamy jeszcze Mlecza, czy tam Jelcza autobus. Tutaj znaczy zna-, znajduje się Renault, nie pamiętam już jak ono się nazywa, szczerze. I również tutaj znajduje się Audi osiemdziesiąt, jeśli się nie mylę. Ciekawe co ono tu robi. O, w ogóle ono, ono jako jedyne ma z tych wszystkich tutaj pojazdów kolizję, taki, <laughs> tak jakby kogoś to interesowało. Podlecimy sobie teraz do ostatniej zmiany, która jest tam w miarę dość istotna. Jest to zmiana taka dość mała, niezbyt tak jakby wpływająca na grę, ale jest jak najbardziej spoko detalem. Miejsce, w którym znajduje się no, dany smaczek, są Karwice, a dokładniej zajazd skalny, który nawet dostał tutaj obok swój jakiś taki własny baner. Podchodząc tutaj do środka mamy elegancki szyld, który, mam, który wisi nad drzwiami, również mamy numerek. Po wejściu do środka mamy tutaj typową restaurację, czyli, czyli oczywiście jakaś lada, stoliki, krzesła, wiadomo. Tutaj jest taki pewny easter egg w sobie co do całego wielkanocnego eventu Easter, Easter. Jest tutaj również wyjście na takie, na taki tarasik, gdzie również można sobie zjeść pod parasolem. Tutaj może sobie nawet przebywać król jakiś, y, tego całego lokalu na balkoniku. No i to wszystko tutaj prezentuje się całkiem ładnie. I to już by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem jednocześnie. Mam nadzieję, że wam film się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam koniecznie do naciśnięcia przycisku subskrybuj. Również możecie sobie ocenić ten film. O, w ogóle patrzcie, pociąg tam jedzie. <laughs> Po, y, po niczym tak naprawdę. O, i zniknął. No, także aktualnie to już by było na tyle. Dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. No i, no i cześć.